Nowy poziom trudności gry. Graj tylko dziećmi. Kampania stworzona przez purePia Company. Hejka moi kochani, z tej strony Pia. Sposoby na zarabianie w Simsach dla dzieci, które istnieją. Zaczynamy grubo. Coś jak gra w kasynie, tylko że na automatach z simikami. To są takie figurki w Simsach, które dostajecie z rozszerzeniem Śnieżna Eskapada. Dzieci mogą korzystać z tych automatów, kupić sobie taką kulkę, która kosztuje pięćdziesiąt simolonów jedna. No i co? Robimy openingi, otwieramy te kulki i możemy dzięki temu bardzo dużo zarobić, bo niektóre z tych figurek są rzadkie i możemy je sprzedać za naprawdę gruby hajs. Z drugiej strony możemy również stracić, bo najtańsze kosztują dwadzieścia pięć simolonów, więc tutaj jest pewne ryzyko, ale kto gra, ten ma. Moje dzieciństwo, granie w gry komputerowe i w turnieje w C S A. W Simsach dzieci też to mogą robić. Jeżeli potrafią troszeczkę grania w gry wideo, mogą brać udział w turniejach gamingowych i wygrywać prawdziwe pieniądze. Swoją drogą jestem mega ciekawa, jak wygląda turniej w Simsy, bo jeden gościu grał turniej w Simsy.